Cześć, Sylwek z tej strony, witam wszystkich serdecznie. Sami widzicie, że znowu jestem obładowany paczkami. W każdej z paczek znajdują się oczywiście, tak, komiksy. Zatem, cóż, jeżeli macie ochotę zobaczyć, co tutaj jest, a jest dużo fajnych rzeczy, zostańcie ze mną. Zaczynamy. W Gildii zamówiłem dwa komiksy. Nowiuteńki, pachnie nowością, Batman, Knightfall, Koniec Mrocznych Rycerzy i Potwory. I słuchajcie, ja jestem mocno zdziwiony, bo nie sądziłem, że potwory będą tak ogromne, a Batman Knightfall wydaje się przy nich no, naprawdę takim notesikiem. <laughs> Serio. Dobra, ale przejdźmy pierw do Batmana. Gdyby nie potwory, to naprawdę bym powiedział, że ten komiks jest gruby, ale te potwory trochę zaburzyły moją percepcję. Dlatego sprawdźmy, powróćmy do tomu pierwszego, który jest olbrzymi, tom drugi też jest olbrzymi, tom trzeci też jest olbrzymi. Więc nie, wszystko już jest w porządku. Zobaczmy brzegi, bo to też mnie bardzo, bardzo ciekawi. To jest czwarty tom, ale faktycznie nie, on jest cieńszy od trzeciego, może trochę grubszy od drugiego. Co tym razem? To jedna z najmroczniejszych kanonicznych opowieści. Dobra, wiemy. Można sobie zobaczyć. Tutaj są wszystkie podstawowe informacje, co, gdzie i jak, łącznie z ceną. Zatem zobaczmy sam środek. Dobra, to wiecie co? To takie dziwne są te wgniecenia na tych kartkach. Oczywiście to było w folii, ale jakieś problemy musiały być chyba podczas druku. Takie wgniecenia są lekkie. Dobra, zobaczmy, z czego składa się ten Knightfall. Znowu widzę, że jest takie pomieszane. Mamy Robina, Catwoman, Batmana, więc z wielu zeszytów z różnych serii wzięte jest to, co jest potrzebne do zbudowania Knightfalla. Pięknie, pięknie to się prezentuje. Naprawdę już się doczekać nie mogę, kiedy przystąpię do czytania, a będę to robić na dniach. I już jestem umówiony z kolegami z innych kanałów, aby porozmawiać o Knightfallu. Z tego też się bardzo, bardzo cieszę. Dobra, co ja tutaj zrobię? Może obejrzymy sobie okładki, co? Dla mnie to jest też ważne, żeby zobaczyć, z czego składa się tak opasły komiks. Tak, i tym bardzo lubię te ilustracje. One już były wcześniej, też ten sam styl. Poobserwujemy. Piękne, tak. Night Quest. No, to jest specyficzny też i styl, który bardzo mi się podoba.
Fajnie, fajnie to się prezentuje. Mówię, dla mnie to jest zupełna nowość. Ja w ogóle nie znam Knightfalla i poznaję wraz z premierą tych tomów. Nigdy wcześniej nie kupowałem. Fajnie, bardzo, bardzo sympatyczna to jest seria i powiem wam otwarcie, że ona mi się najbardziej podoba z tych wszystkich nowości wydawanych przez Egmont. Naprawdę. To jest ten klasyk, jest tak dla mnie świeży, świeży temat, oprawiony w piękne ilustracje retro, a retro jest, jak wiadomo, też i na czasie. Więc tworzy to bardzo ciekawe, tak, fantastyczne to jest. Tworzy taką mieszankę bardzo atrakcyjną, że człowiek się nawet nie zastanawia nad tym i natychmiast zamawia. Mniej więcej ja wiem, o co chodzi w tym Batmanie, w tym tomie. No ale jak mówiłem, bardziej mniej niż więcej. Świetnie, że jest powrót Catwoman. Dobra, tutaj mamy oczywiście starcie Azraela z Bruce'em Wayne'em. No dobra, dobra. Myślę, że wystarczająco dużo pokazałem. Może jeszcze galeria? Raczej nie uświadczymy galerii. Nie, nie ma żadnej galerii. No, czekamy jeszcze na kolejny tom. Świetnie. Bardzo, bardzo się cieszę, że mam to. Mam i ja. I kupiłem sobie potwory. Powiem wam, tak już rozfoliowując, że ja miałem spory dylemat. Już kilka razy zdarzało mi się zamawiać, ale ze względu na cenę nie robiłem tego. Nie chciałem, bo jednak on jest drogi, ten komiks. On mnie kosztował no w sumie no, tyle samo, co inne komiksy. Ale nie wiem, coś czułem jakiś opór przed nim. Nie chciałem za bardzo, ale skusiłem się. Wielu moich znajomych, w tym chłopaki z Dobrego Horroru i oczywiście Marca, uważają, że jest to komiks wybitny, ważny, który powinno się mieć i jest wstrząsający. Tak, że słowo wstrząsający jest właściwym słowem. No, dlatego zamówiłem, dlatego sobie kupiłem.
Marcela, czy ja mogę zdradzić, że jesteśmy umówieni na rozmowę o tym komiksie? Daję odpowiedź. No właśnie, przeczytam ten komiks i oczywiście w odpowiednim czasie pojawi się film, moje wrażenia, moje spostrzeżenia i nie tylko moje. Ładny, jest bardzo ładny ten komiks, realistyczne ilustracje. No, jestem ciekaw tego tytułowego bohatera zbiorowego, jakim są potwory. Gdzieś tam mi mignął pewien znaczek, pewien symbol wojenny, ale może za bardzo nie chcę sobie psuć wrażenia w taki sposób. Dobra, mam potwory. Kolejna paczka z Kultury Gniewu. Jakie to jest piękne. Szczerze, naprawdę szczerze, ja jestem zachwycony tym tomem, tym zbiorem, tym integralem wszystkich dzieł związanych z Binio Billem od Jerzego Wróblewskiego. Fantastyczny komiks. On jest naprawdę fenomenalny i serdecznie polecam każdemu, kto nawet nie przepada, kto aż tak nie interesuje się westernem, ale to jest przepiękna historia komiksu polskiego i w tym momencie otrzymujemy komiks, który też jest zbiorem historii Binio Billa od Jarosława Wojtasińskiego na podstawie cyklu Jerzego Wróblewskiego z tytułem Binio Bill nadal w siodle. No to jest genialne. To jest genialne. No i zobaczmy. Zobaczmy kilka stron. Tak, no ci sami bohaterowie, ten sam styl. Fantastycznie, fantastycznie. No mówię, dla mnie, powiem wam, że ważne, aby nie zmieniał się aż tak bardzo styl tego, co było pierwotnie. I nie widzę tutaj jakiejś znaczącej różnicy. Po prostu to jest ten stary, dobry Binio Bill, którego poznałem stosunkowo niedawno, ale... O, i mamy koleżkę znanego. Jestem ciekaw, czy skojarzycie <laughs> z innych moich filmów, to całkiem niedawno wyświetlanych przeze mnie. Fajnie. Nie jest tego aż tak dużo, jak w integralu. O, i tutaj... Ale sporo jest za to dodatków. Dobrze. Fajnie. Tak, Jarosław Jaro Wojtasiński przywraca do życia Binio Billa, więc to też mi się podoba. Podoba mi się, że są różne materiały, Dodatkowe. Jest co oglądać. Jest co oglądać. Jarosław Jaro Wojtasiński. Fantastycznie. Jestem na tak. Musiałem obniżyć kamerę, ponieważ teraz są komiksy mniejsze, mniejsze, ale nie cieńsze. To jest grubasek. Komiks bardzo drogi, 120 zł, zatytułowany Fungae, polskich autorów, polskich znanych autorów, Wojtek Wawszczyk i Tomasz Lew Leśniak. Powiem wam, że długo oczekiwany ten komiks i na stronie, na Facebooku w Kultury Gniewu sporo też i wywoływał entuzjazmu. No, reakcje były gromkie. Było sporo o nim, ale patrzcie, tak przewracam, przewracam. Jestem zaciekawiony. Wraz z wami po raz pierwszy to widzę. I co my tutaj dostrzegamy? Tak. Fungae. Dla mnie bardzo filmowy. Bardzo filmowy ten komiks jest. Piękny. On jest niebywale przykuwający wzrok. Wow. Tak, on jest niemy, zgadza się. Ale on jest bardzo ładny. No dobra, jest chmurka, jest zaczekaj. No ale niewiele, niewiele jest tutaj dialogów, jak widać. Fantastycznie to wygląda. Tu jakaś rodzinka, czyhający potwór, ala mucha. Ciekawe. Już widzę, no to ja się wcale naprawdę nie dziwię, że było o tym komiksie głośno, długo wyczekiwany. No też i autorzy są naprawdę wybitni, wybitni w swoim fachu, w tworzeniu komiksów. No chociażby pan Żarówka, którego niestety nie czytałem, ale słyszałem o nim bardzo wiele. I wow, patrzcie, patrzcie, ile tego jest i one są naprawdę piękne, te ilustracje. Jakaś galeria, choć nie chcę sobie psuć. Nie, sądzę, że nie ma galerii. Jest intrygujący ten komiks. Jest niezwykle Skupiający na sobie uwagę, naprawdę. Inny komiks, też polskiego twórcy, Jacka Świdzińskiego. Zdarzenie 1908. Bardzo ciekawa oprawa, imitująca takie stare księgi, no w sumie tak, jakby z 1906. Nie, to nie jest materiał, to jest po prostu imitacja takiej księgi, ale wygląda rewelacyjnie. Znowu nie ma opisu. Środek. Powiem wam, że już widziałem ten środek. I ilustracje, to jakie są, tak widzimy. Mocno ascetyczne, tak ujmę. Bardzo proste w swojej koncepcji. Dlatego też... Coś, jakiś pies mi tutaj szczeka. Dlatego też sądzę, że... Dlatego ja też liczę na to, że fabuła będzie porywająca. Tajszet. Imperium Rosyjskie, maj 1908 rok. No właśnie o to chodzi. W sam raz na syberyjskie mrozy. Ja sobie tutaj wyobrażam pewną historię, pewną wywózkę, ale pojęcia nie mam. Możliwe, że tak o tym będzie. Komiks jest kilkusetstronicowy, mnóstwo, mnóstwo stron, jak sami zauważyliście. O czym konkretnie pojęcia nie mam. Ja tylko liczę naprawdę na to, że będę zachwycony. Że będę zachwycony. I oczywiście też dam znać. Zdarzenie 1908 rok. I jeszcze jeden komiks od Kultury Gniewu. Zawirowania. Tillie Walden. I znowu patrzcie, on jest gruby. To też kilkaset stron. Bardzo fajnie, bardzo mile zaskakuje Kultura Gniewu, ale też zaskakuje ceną. Ten też jest dosyć drogi, 120 zł. No, sporo, sporo. No ale no wiadomo, to nie jest pora na wyjaśnienia, skąd te ceny. W swoim autobiograficznym komiksie Tillie Walden wraca do czasu nastoletności, by zmierzyć się z przeszłością wyczynowej łyżwiarki. Stopniowo odkrywa jednak, że pod warstwą wspomnień o treningach ukrywa się wiele innych wątków i emocji. Przygląda się więc, jak sport może stać się ucieczką i próbą odnalezienia swojego miejsca, ale też jak bardzo w pewnym momencie przestaje wystarczać. Byłam wyczynową łyżwiarką figurową i synchroniczną przez 12 lat. Tak, bardzo ładny to jest. Bardzo ładny komiks. Trochę kojarzy się z mangą.
Trochę mi się kojarzy z innymi komiksami wydanymi przez Kulturę Gniewu. No i dobra, mamy tutaj historię łyżwiarki, nastoletniej łyżwiarki, którą niegdyś była autorka tego komiksu i opowiada o swoich doświadczeniach. Swoje doświadczenia zawarła na ponad 300, prawie 400 stronach. Słuchajcie, więc jest co czytać. Na końcu mamy jakieś fotosy. Dobra, mamy zdjęcie. Przemyślenia pewnie jakieś, podziękowania, więc ja jestem otwarty. O, wyróżnione nagrodą Eisnera Zawirowania. To komiks o czasie dorastania, kiedy tak ważne jest, by nauczyć się rozpoznawać swoje pragnienia i trwając przy nich, dokonywać własnych wyborów. No skoro to jest Eisner, nagroda Eisnera, no to coś jest na rzeczy. To musi być dobre. Dobra, słuchajcie, mam kolejną paczkę. Tutaj podejrzewam, że to jest kolejna nowość od wydawnictwa. Tak, od wydawnictwa, którego wcześniej nie znałem. Winidia. I co to jest? To jest Nimona komiks. Popatrzcie. Zdaniem jurorów i recenzentów Nagroda Eisnera w kategorii najlepszy album graficzny reprint. Więc jest ten komiks nagradzany, jest ten komiks doceniany przez krytyków, a także i przez czytelników na całym świecie. Mało tego, jeszcze znajdę tę informację. No właśnie, znajdę informację. Prace nad ekranizacją już trwają. Na Netflixie ma pojawić się serial Nimona. O, i tutaj mamy jeszcze ślad polskiej autorki z Kultury Gniewu, którą też znam. Herzyk. Wspaniale narysowana powieść osadzona w niebanalnym świecie fantasy, zaludnionym przez wielowymiarowe, charakterne postaci. Historia, która zostanie z wami na długo. Dobra, powiem wam, że pojęcia nie mam znowu, o czym ten komiks jest, ale jestem niewątpliwie zaciekawiony. Zobaczmy te pierwsze jakieś strony. Jestem was ciekaw, waszego zdania. Czy wy słyszeliście o tym komiksie? Czy widzieliście o tym, że jest na świecie na tyle głośny, że też i powstaje produkcja Netflixowa? Tutaj chyba chodzi o zmiennokształtnych, z tego co kojarzę. Bardzo dobry papier. Fajnie się ogląda. Fajnie się ogląda to. Przekartkujmy w taki sposób. Jest sporo stron. Tu jakieś dodatkowe Dodatkowe materiały, jak powstała Nimona. Totalnie pierwszy szkic do Nimony. Dobra, tutaj mamy autorkę. Jest młodą i porywczą zmiennokształtną. Marzy o zostaniu łotrzycą. Lord Ballister, Czarne Serce to arcyłotr pragnący zemsty. No dobrze. No to już wiemy, o co chodzi. Dobra, kolejna paczka. Dobrze, kolejna paczka zawiera w sobie Ostatnie spojrzenie i Rorschach. No dobra, dlaczego Ostatnie spojrzenie? Może tak. Ostatnie spojrzenie, no przecież ja już to dostałem, już to omówiłem, wielokrotnie wspominałem o tym komiksie. Jasne, że tak. Mało tego, uznałem ten komiks za mój komiks roku 2022. Dla mnie to jest mój ulubiony komiks zeszłego roku. Ja go po prostu uwielbiam. To jest mój styl narracji, moja historia. Dotknął mnie tak bardzo, że nie jestem w stanie zapomnieć jego historii i uważam go za naprawdę arcydzieło. Dla mnie to jest arcydzieło i to arcydzieło ja dałem na aukcję, na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Nie będę przykartkowywać, ponieważ wszystko już tutaj macie recenzję do Ostatniego spojrzenia, więc przechodzimy do kolejnego komiksu. Kupiłem Rorschacha, zgadnijcie przez kogo. Kto u mnie na kanale 50 razy mówił, jak nie więcej, o tym, że dla niego to jest mega komiks, dla niego to jest najważniejszy komiks. Uwielbia, kocha ten komiks i wszystko co najlepsze. Tak, oczywiście mowa o tobie, Łukaszu. Bardzo serdecznie cię pozdrawiam. No i dzięki tobie pomyślałem, że no też muszę wziąć w takim razie, zobaczyć, o co chodzi z tym komiksem, dlaczego on jest tak ważny, dlaczego on też i zbiera mnóstwo wyróżnień, nie tylko od samego Łukasza, ale też i wielu innych fanów komiksów. Więc jestem naprawdę zainteresowany tym dziełem. Wszystko jest bardzo ładne. No to jest Egmont, prawda? No jasne, że to jest Egmont, więc widać, że to jest ilustracje, jakich można się spodziewać po czytaniu Batmana, Supermana i innych superbohaterów, bo to jest właśnie mowa o uniwersum Strażników, bo tutaj jest ten bohater. Co ważne, ja oczywiście mam Strażników, ale jeszcze nie czytałem, ale nie jest on potrzebny, nie jest potrzebna wiedza o Strażnikach, żeby przejść do tego, ale i tak będę chciał pierw Strażników przeczytać, aby później dowiedzieć się, co jest treścią tego komiksu.
Dobra, jedna książka. Jedna książka, jeden komiks, Black Hole. No oczywiście, oczywiście musiałem to wziąć. Wiadomo z jakiego względu. Skoro to jest mój ulubiony komiks, komiks roku 2022, to ja musiałem kupić wcześniejszy jego komiks Black Hole, oceniany też przez wielu, wielu jako jeden z najważniejszych komiksów. Ogromny, ogromniasty, bardzo, bardzo gruby ten komiks jest. Słyszałem o nim, o tej historii mocno kontrowersyjnej, zobaczmy. To było niczym potworna gra w berka. Chwilę im zajęło, lecz wreszcie zrozumieli, że to jakaś nowa choroba dotykająca wyłącznie nastolatków. Nazwali ją zarazą nastolatków albo Francą. To jest bardzo dziwne, ale właśnie no taka dziwność mnie się podobała. Okropne. Okropne są te zdjęcia. O kurczę. Lekcja biologii. Tak, to... No masakryczne to będzie tutaj. Ciekawe. Tak, to jest styl Charlesa Burnsa. Wow, co to jest? No powiem wam, że już mi się to podoba. Tak makabra, brzydota, taki wstręt. Tak znowu, takie zniekształcone twarze, jakieś potwory. Takie obrzydzenie. Nie chcę sam tego omawiać. Mam pewną propozycję co do osoby, z którą miałem ochotę, ale na razie nie zdradzę tego. Udało mi się upchać te wszystkie komiksy w jednym kadrze, jakoś to wygląda. Jest trochę komiksów, podejrzewam, że będzie ich jeszcze więcej w niedalekiej przyszłości. Jak na razie mam co czytać, mam co omawiać, mam się też i z kim spotykać. Trochę niespodzianek też i będzie na moim kanale związanych z tymi i innymi komiksami, więc dziękuję wam serdecznie za to, że byliście, obejrzeliście ze mną i że tworzymy bardzo fajną społeczność na kanale Sylwek. Dziękuję wam wszystkim za to wszystko. Wielki kciuk w górę. Do zobaczenia. Cześć!